Siemaneczko, z tej strony Piotrek Xziomek, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Tym razem, tym razem nie na typowej polskiej wsi V trzy, lecz na Bolusowo V siedem. Jest to pierwszy oficjalny odcinek z tej mapy. Okej, więc tak. Nie będę was oprowadzał co-, po całej mapie, ani po całym, jak to się mówi, gospodarstwie. Tylko od razu przejdziemy do działań, bo nie ma dzisiaj za wiele czasu. Pierwszy odcinek nagrywam sam, kolejny już będzie jakiś widz. Oj, tu mam piękną altankę, super. Miałem nie chodzić, ale chodzę, nie, nie da, to jest klimat piękny tej map-, tej mapy. Dobra. Moje saldo wy-, y, na koncie wynosi osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt sześć euro. Skąd mam tyle pieniędzy? Już wam mówię. Wszystko mam tutaj spisane, więc już wam czytam. dwanaście tyś-, tysięcy euro mamy od razu na start gry. dwanaście tysięcy siedemset dziesięć to był nas, nasz dorobek z typowej polskiej wsi V trzy oraz, y, dwadzieścia tysięcy sto dwadzieścia osiem, y, euro to też były maszyny na typowej polskiej wsi. I tam jeszcze miałem, mm, plony, które wynosiły czterdzieści cztery tysiące osiemset osiemnaście euro. I to są plony. Co razem daje nam osiem, co daje, co razem daje nam osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt sześć euro. Więc w pierwszym odcinku kupię sobie maszyny. Więc tak, odro-, to otworzę sobie tutaj bramkę ładnie. Więc, więc, więc. Pięknie sześćdziesiąt F P S-ów. Ok. Więc tak. Na pierwszy ogień kupimy sobie na pewno dwa ciągniki. Tutaj już mam modpack przygotowany, więc tak. Pierwszy będzie to Ursus, Ursus C trzysta sześćdziesiąt i drugim to będzie Ursus C trzysta pięćdziesiąt pięć. Jak możecie zauważyć, tutaj nie mam żadnych tutaj zasianych pól. Zaczynamy jak, tak jakby od wiosny, więc musimy sobie kupić od razu hmm, siewnik. Na pewno tutaj musimy kupić siewnik, to jest w stu procentach. Na razie tylko siewnik do, y, pszenicy, do tych podstawowych, mm, pól, e, podstawowych upraw. Następnie sobie możemy kupić albo opryskiwacz, chyba sobie kupimy jeszcze. Już mam pięćdziesiąt jeden, jeszcze mam tylko do dyspozycji pięćdziesiąt jeden tysięcy.
Mm, I chyba sobie jeszcze kupię... Ile kosztuje kombajn? Kombajn nie, kombajn jeszcze nie, to więc pług sobie jeszcze kupię. Taki za siedemset. No i oczywiście trzeba też kupić sobie <clears throat> pojazd. Bo czym będziemy jeździć do miasta. Więc Fiatka sobie kupimy w kolorze może takim ładnym czerwonym. Więc okej. Mm, ja sobie tutaj od razu odpalę już maszynę. Mikrofon sobie lekko przesunę. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać. Okej, i lecimy. Więc tak, tę maszynę muszę sobie na razie zawieźć na farmę, czyli pług i tak dalej. Nice. Więc jedziemy. To jest to, że na razie mamy tylko mamy jedynie do dyspozycji, jak to się mówi, mm, y, ograniczoną ilość, ilość pieniędzy, więc musimy sobie jakoś radzić i z tego, co wywnioskowałem, jak na, najbardziej będzie nam potrzebne, na, będzie nam potrzebny pług. E, wiadomo, że dwa ciągniki i siewnik oraz opryskiwacz. To będzie na początek. Później jak coś sobie zarobimy, jakąś może pożyczkę, weźmiemy to, kupimy sobie zapewne jeszcze na pewno przyczepę i do przyczepy dokupimy sobie jeszcze mm, dokupimy sobie do przyczepki jeszcze, jeszcze, jeszcze kombajn, bo czym będziemy kosić. Później po kombajnie jakąś prasę i tak dalej. Następnie po żniwach już będziemy myśleć o, o krowach i tym podobnych. Dobra. To jest to super, że mamy tak las, możemy pojechać sobie do lasu. Mamy biogazownię, którą, której nie mogłem na początku gry znaleźć. Dopiero po jakimś czasie ją znalazłem, ale znalazłem, jest ok. To mamy też kolejny wjazd. Tu jest fajne błoto, to mi błoto mi się podoba. Ok, dobra, skręcam tu. Gdzie teraz postawić? Może gdzieś tutaj postawimy sobie. Hmm, tutaj sobie postawię. Pług na razie jest tylko trzy skibowy, później będziemy mieć chyba pług sześć skibówkę. A tu jakby na większe maszyny. O, dobra. To na razie sobie zostawię. Tepnę się, za przeproszeniem. I odpalamy C trzysta pięćdziesiąt pięć, to chyba jest tak. To powinno być C trzysta pięćdziesiąt pięć. Nie, teraz może sobie weźmiemy od razu jeszcze na pierwszą, na pierwszy ogień opryskiwacz. Opryskiwacz jakiś taki kolorowy widzę jest mega. Zobaczymy. Opryskiwacza chyba nie testowałem.
Jak ten opryskiwacz wygląda. Jak go rozłożymy. I teraz właśnie się zatestowanie widzę wziąłem. What the fuck, nic nie widać z tego. Jest jaki jest, ale dobra, no nic, nic nie poradzimy. Więc dobra, jedziemy. Może opryskiwacz zmienimy, ale wątpię, jak mamy na razie ten opryskiwacz, tym opryskiwaczem będziemy sobie pryskać. Jadę sobie sobie opryskiwacz, następnie sobie jeszcze przywieź-, przywiozę najprawdopodobniej, mm, przywioz-, przywiozę sobie, przywiozę sobie siebie, czyli maluszka. I albo wrócę się ciągnikiem i wezmę maluszka, a później sobie już weźmiemy siewnik, pojedziemy siać. Tylko pierwsze jeszcze będziemy musi-, musieli znaleźć sobie super, super, jak to się mówi, no, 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 no mam, mam na końcu języka. Nasiona, o. Dobrze tu ująć, okej. Szczerze, nie podoba mi się to, ale no, co poradzę. Ta kolorystyka mi się tego nie podoba, no ale okej, no. Trzeba, coś się ma, to trzeba to lubić. Z, no to był po remoncie, był masakryczny, cały zerdzy-, zerdzewiały, więc było trzeba go przemalować. No. Dzisiaj pewnie pojedziemy sobie C trzysta sześćdziesiąt albo tą, zobaczymy, chyba C trzysta sześćdziesiąt sobie pojadę. To też sobie postawimy koło pługa. Dzisiaj bardziej takie prace, jakby to powiedzieć, orgi-, organizacyjne. Ustawianie maszyn, dopiero później sobie już będziemy mogli na spokojnie wszystko robić. Dzisiaj tylko organizacja, zasiejemy no sobie może z pól. W następnym odcinku widz może będzie sobie siał, ja będę sobie orał te pole, tak myślałem nad tym. A tak to jeszcze mam ten, żeby tych pieniędzy nie tracić, tylko sobie kupić kombajn następny. Bo moim zdaniem my do zimy, znaczy my do zimy, znaczy do lata, czyli nie uzbieramy sobie na kombajn, bo nie będzie chyba z czego zbierać. Dopiero po żniwach sobie będziemy mogli pozwolić na jakiś kombajn. Moim zdaniem ten New Holland tutaj nie będzie pasował, ale zobaczymy, zobaczymy, może oryginalnego sobie weźmiemy, ale to też nie wiem.
Ale czasem możemy sobie wziąć ory-, oryginal-, oryginalnego. Za duży, na któ-, niektóre pola byłby w sam raz, niektóre byłby za mały. Za, za duży. Więc zobaczymy. To się, to się jeszcze wymyśli coś. Ale no super, super sprawa. Tam ma taka wieżyczka w tle. Dobra, zaraz sobie podepnę siewnik sobie. Zajadę jeszcze tym ciągnikiem może, by ten, albo maluchem. Maluchem teraz się przejedziemy. Po co mi maluszek? Maluszek mi jest po to, żeby obwozić widzów i pokazać pracę. Dobra, sobie tutaj skaszę. Okej, więc odpalam teraz maluszka. I lecimy teraz maluszkiem. Jaki to mam tempomat? Tempomat za wysoko, bo będziemy za szybko jechać. Do pięćdziesięciu do pięćdziesięciu do czterdziestu dziewięciu sobie tam może. O! Do czterdziestu. Tak sobie damy. Żeby było fajnie. I będziemy już chyba zasianie, tylko pierwszy będzie jeszcze trzeba znaleźć nasiona. Ale gdzieś tutaj chyba na farmie powinny być. Maluszka gdzieś koło domku fajnie sobie postawię. W cieniu. Okej. Fajne lusterko. O, o, o. Fajne lusterko jest z tyłu. Zobaczyłem ci na lusterko, na lusterko tej droga była do skręcania, ale okej. No ładne lusterko, to trzeba przyznać, że ładniutkie, podoba mi się. Okej, teraz gdzie to zaparkować tego malucha? Mi się zdaje, że gdzieś go tutaj zaparkować. Tutaj, o, tutaj będzie idealne miejsce. Okej, dobra, wsiadamy teraz do... Odpalamy. Odpal, odpal, odpal. Okej, dobra, i jedziemy teraz sobie tym ciągnikiem. Jest. Fa- nie, podoba mi się to nasycenie tej mapy. Wow. No nie, no proszę was, nie róbcie mi tego. Hm. Dobra, już myślałem. Tak zagadałem się. Podoba mi się bardzo nasycenie tej mapy, bo nasycenie mapy jest naprawdę super. Nie jest taka jak typowa polska wieś, czyli że typowa polska wieś zdawała mi się, że była taka bardzo, jakby to powiedzieć, szara. Nie oddawała tych kolorów jak ta mapa, bo ta mapa naprawdę ma fajne nasycenie i oddaje te kolory, które chciałbym widzieć. I to mi się podoba. Tutaj nawet jest, tutaj, gdzieś tutaj, tutaj. Ta droga, ta droga prowadzi do biogazowni. Tutaj mamy biogazownię, więc ukryta jest biogazownia naprawdę mega. Z początku nie wiedziałem, gdzie jest biogazownia, więc jej tak szukałem, jeździłem sobie po całej mapce, ale wreszcie ją znalazłem. Naprawdę biogazownia była super ukryta. I też, jak możecie zauważyć, już wam pokazuję, tutaj mamy większą mapę niż na typowej polskiej wsi i tak dalej. Ale, te, ale i tak ten radar jeszcze troszkę kłamie, ale już nie tak, nie, nie kłamie tak, jak kłamał na typowej polskiej wsi V trzy. I to mamy czternaście minut, jest dobre. I teraz pobawimy. Tutaj chyba się, tutaj, tutaj chyba mi się coś stanie. Czy to jest cement? Wiem, że na tym jest straszny ten. Jak na to się wchodzi, to jest straszne, znaczy są straszne spadki F P S-u. Chyba tutaj, nie, albo tutaj. I tutaj jest chyba paliwo. Więc gdzieś tutaj jest chyba ciepło, ciepło jest moim zdaniem. Muszę na razie na tej mapie się odnaleźć, bo nie, jeszcze się na niej nie odnalazłem tak, jak się powinno odnaleźć. Albo gdzieś tutaj w tych szopkach będzie. Dobra, szukamy. Chybił trafił. Tutaj nie, bo tutaj jest chyba obora. No tutaj jest obora, tu, tu, tu nie. Okej, to tak, tu nie. Tutaj chyba jest wapno, z tego co pamiętam. Do... A chyba dobrze pamiętam. Tak jest. Hmm. Tutaj może coś będzie. Tutaj. No tutaj, to też nie. Oj, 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 czyżby problem mielibyśmy? Tutaj na pewno nie. Hmm. No to Houston mamy problem. Tutaj jest obora, to tu na pewno nie. Hmm, teraz się pobawimy trochę. Znajdźmy to. To tak, tu nie, bo to jest ten cały piec, który ten... E, do którego, w którym będziemy spalać słomę. Oj, oj, Houston, mamy problem. No nie fajnie. Może to? Nie, to nie jest. To są cegły. No nic. Próbujemy. Więc tak, może gdzieś tutaj, ale to wątpię, żeby to, to było. I tak, to to nie. Teraz gdzie mamy... Teraz gdzie jest całe, całe to... Tu też nie, bo to jest chyba cement.
Czy na tej mapie nie było wcale, mm, jak to się mówi... No nie mówcie, że tutaj nawet się drzwi nie chcą otworzyć. Nie mówcie, proszę was, już dobijacie mnie teraz na początku gry na tej, tej mapie. No ej, no. Coś zawsze coś... Może tak? Nie, bo to jest sześćdziesiątka. Ja do sześćdziesiątki nie chcę wchodzić. Czy już jakieś tutaj bugi były na początku? O nic. Nie możemy znaleźć upraw. Wow, co ja robię? Więc nie znajdziemy. Więc mamy problem. Mhm, zaraz gdzie pojechać. W sklepie chyba nie. To gdzieś mi się już wiem, już chyba wiem, gdzie to może mniej więcej być. Ale to jest kawałek drogi stąd. Stąd. A nie, nie jest taki... Dobra, nie, to nie jest tak aż daleko, więc sobie pojedziemy. Troszkę najwyżej odcinek przedłużymy, a nie będzie na, to chyba będzie na starej farmie. Bolusowo V sześć. I teraz wjeżdżamy na Bolusowo V sześć, na stare te Bolusowo, na którym parę odcinków tylko bywa z trzy lub mniej nawet. Tutaj nawet chyba są krowy, tak, tak, tutaj są krowy, więc tutaj musimy mieć nasiona. Więc dobrze trafiliśmy. Sklep monopolowy, tutaj mamy super wulgaryzmy na sklepie. I tutaj się chyba powinno być, jak pamiętałem, to gdzieś tam było na, wje-, na wjaździe, na wjeździe. Deski się suszą. Wow, uhuhu. My na tej starej mapie, czy nas... O, jest, mamy. Co jest to? No nie weźcie, nie weźcie mnie, nie dobijajcie. No nie, no nie, proszę was. Czy ja nie znajdę nigdy? Ej, no nie róbcie mi tego. Na początku gry? Zniechę-, zniechęcasz mnie, gro. Tutaj to jest szambo. Gnój. Hmm. A teraz gdzie to jest?
Chyba, że tu gdzieś. Chyba tutaj, no. Jak nie tutaj, to ja już tracę po prostu sens. Tutaj spróbuję wjechać. Mi się zdawało, że zawsze tutaj to było i działało. Teraz? No i kicha. Hm. Może jeszcze raz tutaj poszukam, ale no nie wiem. Czy może tutaj nie ma tego całego tankowania? Tu jest na pewno to. To gdzie może być do tank... czy do zapełnienia nasion? Tu, tu nie. Tu też nie. Muszę tam, ale to wątpię. Ale mogę spróbować. Co tu jest do tankowania? Widzę, że jeszcze raz podjadę. Może coś przeoczyłem. Tu nie. Tu, tu, to też na pewno nie. Więc może gdzieś tutaj. I tak, pierwszy jadę jeszcze raz tutaj. Jest, mamy. No nie, tu tutaj było, no nie wierzę, no nie wierzę. Ja nie mogę, byłem tutaj. Zamykam drzwi i jadę zasiać coś, bo ile już mam minut? Już ten odcinek przedłużę trochę. Ile to nie wiem. Gdzie? dziewięć, kurde. Czas goni, czas goni. Teraz fast, musimy jechać szybko, żeby coś zasiać. Pół godziny zabawy z jednym, z tym, gdzie zapełnić nasiona. Mi się zdaje, że jeszcze na tej nowej farmie też tam coś jest. Na pewno tam coś będziemy mieć, więc ja tam jeszcze kiedyś podjadę i poszukam. Może miałem teraz, piszcie w sekcji komentarzy, gdzie tam jest napełnianie nasion, jak wiecie. Bo na starej wiem, że jest, a czy na nowej będzie, to ja jeszcze nie wiem. Wiem, że na, tutaj mamy krowy na, sta-, na, now-, na starej jeszcze. Więc tutaj będziemy musieli do krówek jeździć. No, piękne żabki, piękne dźwięki.
No, nada skalwa chyba na tej mapce też tam takie dźwięki były, więc podoba mi się. A my siejemy dzisiaj pszenicę. Okej. Yy, tutaj mamy to. Wyłącz się. Siejemy chyba. Powinniśmy siać. Powinniśmy siać. Wow, kamyk. To jest to, że tutaj to się tragicznie będzie jeździło. Pełno takich fajnych kamyczków, omijaczków. Błot, błota są fajne, to trzeba przyznać, że wiesz, że błoto to od razu masz ciągnik cały brudny, więc to mi się naprawdę podoba. My tutaj sobie do pół godziny będziemy siać, a po pół godziny najwyżej sobie już poza odcinkiem dosieję to, co, co zostało. Ale w niektórych maszynach mam spadki F P S, nie wiem dlaczego. Tutaj, tutaj mam po trzydzieści w tej maszynie. A w innych mam po prostu więcej, więc nie wiem, nie wiem czym to jest spowodowane. I tutaj właśnie będzie błoto. I nie wiem, czy w to będę miał wje-, będę chciał wjechać. No bo te błoto to różnie bywa. Czasem wjedziesz gładko, a czasem będziesz boksował się, może możesz zakopać, ale no spróbuję, spróbuję. Czy się uda, to nie wiem. Let's, let's go. Fajna jest tekstura, jak się zasieje. To też mi się podoba. Nie, dobra, było ok. Myślałem, że będzie gorzej. A to czy te błoto znika, jak ja po nim przyjeżdż-, przyjadę? No tak. To dobrze, że znika. Okej. To szybko nawet, to sprawnie się pójdzie, może iść, więc... Nie, to było to, że z początku było takie wprowadzenie. To też troszkę zajęło, a później szukanie, szukanie tych nasion, to była też tragedia. Może gdzieś miałem te nasiona, tylko nie miałem włączonego po prostu F jeden. Czyli że mi pokazywało, że uzupełnić i może to też zawadziło. Bo ja miałem cały czas to wyłączone. Więc to może też był ten błąd, więc okej. Przyznaję się do błędu, jeśli miałoby być tak. Jak nie, no to nie wiem. To pewnie nie ma na nowej, tylko jest na starej napełnianie samych nasion. Fajne, bo się brudzi siewnik, to mi się też ładnie, fajnie podoba. Bardzo ładnie, ła-, bardzo ładnie to wygląda. Drzewo ładnie ucięte tutaj, pniak sam został. I co? No więc fajnie to idzie, tylko tam te pole się dopiero rozszerza. Tutaj jest takie wąziutkie, a tam dopiero jest takie rozszerzone, więc moim zdaniem ten New Holland tutaj się naprawdę przyda, jak uzbieramy sobie po paru żni-, po paru żniwach. A w parę żniw na pewno będzie jeszcze bizonem z dwa lata. Będzie trzeba z nim pokosić i dopiero później będziemy inwestować w le-, w lepszego, w lepszy kombajn. Okej, dobra, jeszcze sobie tutaj cofnie, cofnę.
Profesjonalnie cofniemy sobie ładnie. Czekaj, to się obrócę, żeby profesjonalnie. A tu nic nie widać z tej kamery, więc jest tragedia. Później inwestu-, później następnym, następną inwestycją to chyba będzie moim zdaniem mm, kombajn. Tak, to będzie chyba kombajn albo przyczepa, coś w tym stylu, bo siewniki mamy. Poza odcinkami sobie parę pól zasieję. Tu będzie kombajn, później na pewno musimy od razu prasę zakupić. Prasa to jest naprawdę... Mm, będzie nam potrzebna, bo będziemy mogli sobie obornik robić ze słomy. A słomę też będziemy mogli palić, za którą będziemy też dostawać prawdopodobnie pieniądze. Kurczę, o płot zahaczyłem. Kolizja jest taka. Więc z dala weźmiemy. No ale naprawdę dzisiaj trochę co zajęło. Nie mam też takich tematów, więc rozma-, rozmawiam bardziej o tej mapce. W następnym odcinku już będzie jakiś widz, więc no będzie dobrze z widzem. Jeśli też chcecie zagrać, to piszcie na e-maila. Link jest w opisie. Chęt, chętnie z wami zagram we farminga. I trochę będziecie mogli, musieli czekać, no ale się doczekacie. Bo li-, lista troszkę długa jest, to muszę przyznać, że na dwie, dwa miesiące nagrywania pewno będzie widzów. A co dalej, no to nie wiem. Dobra, nareszcie wyjechałem z, z tego, z tego zwężenia, raczej zwężenia, teraz już tylko zostało nam duże pole. Sobie to ominę dokładnie tak, żeby nie zahaczyć. Szkoda po prostu. Szkoda zakopać ciągnika, a później go jakoś, y, wyciągać, ja tego właśnie nie lubię. Nie lubię tego hola i wyciągania. To jestem tego przeciwnikiem wprost. Okej. Dobra. Tak sobie wjadę. Kółeczko takie zrobimy. Nice. W następnym, jak mówiłem, powtórzę jeszcze raz, oreczka i też dalej będą siewy. Więc okej. A fajny tra-, ciągnik jest, to mi się ten ciągnik naprawdę podoba. Więc chyba on zostanie na dłużej, dopóki nie uzbieram na jakiegoś lepszy, na jakiś lepszy ciągnik, bo najlepszy później jakiś ciągnik to myślę tego, e, Ursusa tysiąc sześćset czternaście chyba.
Okej, ładnie wszystko tutaj idzie. No, ładna, ładna mapa, to jest, klimat jest typowy, typowo polski, jak na tą mapę, więc szacuneczek dla Bolka, który tą mapę wykonał, bo naprawdę mapa godna podziwu. Ale no już tam słyszałem, że jakieś tam wyszły ten, że mapa wyszła wcześniej, dlatego że ja jakiś tam, nie powiem kto, ale się już każdy się powinien domyślać kto, jakoś tam te pliki, coś tam, coś tam mapę i po prostu ją udostępnił z nieoryginalnych linków, czyli że ją przed, w dniu premiery, raczej przed premierą ją jakoś tam, jak to, jakby to powiedzieć, on, te, on jakoś ją wyciągnął, tylko nie wiem w jaki sposób i czy to jest prawda, ale pewnie się domyślicie kto to, więc byli zmuszeni wydać ją przedpremierowo. I tak też zrobili. Tylko ja może teraz jakąś fajną miniatureczkę tutaj zrobię. Wow. Okej. F dwanaście. F dwanaście. Ile mam minut? Już sprawdzam. Okej, dobra, więc będziemy kończyć. Yy, chyba tak. Dobra, więc w tym odcinku byłoby na tyle, więc jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, jeśli chcecie ze mną zagrać, napiszcie na e-maila, link w opisie do filmu. Więc przepraszam, że nie miałem dzisiaj tematów, no ale ten odcinek był na, nagrywany na spontanie, więc to byłoby na tyle, więc cześć i czołem, trzymajcie się, siemaneczko, na razie.